Dziesiąty dzień trzydziestodniowego wyzwania i kolejne wideo z serii pytania o relacje. Mój drogi, moja droga, jak przestać się bać porażki? To jest bardzo dobre pytanie i cieszę się, że dużo osób mi je zadaje. Zwłaszcza w temacie relacji damsko-męskich, gdzie porażkę tak naprawdę masz na każdym kroku. Bo w momencie, kiedy zagadujesz do jakiejś osoby, niezależnie od twojej płci i niezależnie od sytuacji, nie wiesz, czy się jej spodobasz. Nie wiesz, czy nie zostaniesz odrzucony. Nawet jeżeli zagadasz do, do tej osoby i wszystko będzie fajnie, nie wiesz, czy ta druga osoba po prostu jest dla ciebie stworzona. Może być taka sytuacja, że pójdziesz na kilka randek i okaże się, że nie. I wtedy też będziesz myślał, że odniosłeś porażkę. Tylko widzisz, musimy się najpierw zastanowić, mówiąc o tym temacie, co dla ciebie jest porażką. Bo dla mnie porażka to jest nie próbować. To jest zmarnowanie swojego życia na siedzenie śmie- i śmianie się z tych, co próbują. To robi właśnie większość ludzi, tak? Czyli jak jesteś na przykład mężczyzną i starasz się oswoić, na przykład zagadując do różnych kobiet, czy ogólnie nawet też mężczyzn w codziennych sytuacjach, zawsze znajdzie się przynajmniej jedna osoba, która spojrzy na ciebie jak na kosmitę. Dlatego, że ta osoba, sorry za słowo, ale po prostu nie ma jaj, żeby coś takiego zrobić. I zawsze tak będzie. Dlatego ja Ci proponuję już dzisiaj, żebyś Ty zmienił swoją definicję porażki. Porażka to nie jest to, że Ty próbujesz i Ci nie wyjdzie, tylko porażka jest w ogóle nie próbować. Kiedy mamy definicję porażki za sobą, przejdźmy dalej. W szkole Cię nauczyli, że jeżeli Ty porażki odnosisz, to czyli odniosłeś porażkę, jesteś zły, niedobry, głupi i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem, jeżeli próbujesz osiągnąć coś niezwykłego, coś wyjątkowego, to na porażki jesteś wręcz skazany. Ja się cieszę, kiedy odnoszę w życiu porażki, naprawdę odnoszę ich setki w różnych dziedzinach życia, bo to mi daje informację, co ja robię źle, a kiedy wiem, co robię źle, to od razu przechodzę do zastanowienia się, jak mogę to zmienić, jak mogę to poprawić, więc powinieneś się tak naprawdę cieszyć, ale oczywiście w szkole nas tego nie nauczyli, więc dobrze, że oglądasz takie wideo. Przejdźmy sobie dalej, bo mówiłem, że porażka to jest nie próbować. I teraz yy, na przykład zobacz, przychodzi do nas teraz dziwna moda z zachodu, żeby ubierać na siebie byle co, żeby o siebie za bardzo nie dbać, jeść w McDonaldzie. I teraz jedna osoba, weźmy sobie na przykład kobiety. Jedna kobieta w obliczu tego wszystkiego będzie jadła w McDonaldzie i zacznie siebie oszukiwać i innych ludzi, że dwadzieścia kilogramów nadwagi i niezdrowe odżywianie to jest w ogóle super, tak? Jest teraz taka moda, nie wiem, czy się spotkałeś. Ja niestety miałem tę wątpliwą przyjemność z tym, że bycie po prostu niezdrowym osobnikiem obrastającym w tłuszcz jest super.
No niestety nie. Przestań się oszukiwać i przestań też oszukiwać innych. I w kontraście do tej pierwszej kobiety możemy mieć drugą. Taka, taką, która próbuje schudnąć na przykład od wielu lat i się jej nie, nie udaje. I teraz wszyscy wytkną ją palcem i powiedzą, a po co ci kochana takie chudnięcie, skoro i tak ci nie wychodzi. Gdzie to jest błąd? Bo dziewczyna próbuje. Ja na przykład takim osobom, nie tylko kobietom, ale ogólnie takim osobom zawsze kibicował i je wspierał, bo dopóki próbujesz, to tak naprawdę ciągle robisz coś w kierunku tego, żeby poprawić swoją aktualną sytuację. Więc moje uznanie już masz. Mało ludzi to robi. Więc jeżeli jesteś w tym kręgu, to super, rób tak dalej, a jeżeli jeszcze nie jesteś, to polecam bardzo mocno się nad tym zastanowić. I teraz taka ostatnia informacja na koniec. Jak ty uważasz zresztą przez naszą kochaną edukację, że porażka to jest coś złego i że to ty jesteś porażką, kiedy odnosisz właśnie kolejne niepowodzenia, to ja ci życzę tego, żebyś ty w pewnym momencie swojego życia, mam nadzieję, że prędzej niż później,
Właśnie to, o czym wspomniałem, że jeżeli chcesz zrobić coś wyjątkowego, co robią tylko nieliczni, porażki są konieczne. Porażki są po prostu uzasadnione. I porażki tak naprawdę przyspieszają Twój rozwój w dowolnej dziedzinie. Więc ja Ci proponuję, żebyś Ty przestał być na nie wrażliwy. A to możesz osiągnąć po pierwsze odpowiednim myśleniem, co sobie już tutaj powiedzieliśmy. No a druga kwestia to jest oczywiście działanie. Więc jeżeli do tej pory odkładałeś coś, zastanawiałeś się, czy zagadać do tej dziewczyny, która mi się podoba, czy nie. Albo jako kobieta chciałabyś się na przykład ubierać tak, żeby bardziej wyróżniać się w tłumie, ale trochę się boisz opinii innych, zrób to wreszcie. Ludzie to, co mają powiedzieć, i tak powiedzą i mówi się trudno. Ty to robisz dla siebie przede wszystkim, bo przypominam, że mówiąc o temacie atrakcyjności, ty musisz się dobrze sprzedać. Każdy z nas jest produktem. I nie bez powodu można całego e-booka, prawie osiemdziesiąt stron dostać na mojej stronie Generator Atrakcyjności całkowicie za darmo, bo atrakcyjność to jest pierwszy fira-, filar relacji damsko-męskich. O tym, dlaczego pierwszy, mówiłem w poprzednich wideo, zresztą z tej samej serii, więc sobie je obejrzyj, jeżeli masz na to ochotę. Natomiast już teraz Cię zachęcam do tego, żebyś pisał adres, czy na telefonie, czy w komputerze, bądź jeszcze lepszy kropka p l. Zostawił tam swoje imię i nazwisko. Nie, bez nazwiska. Imię i mail, tak, dobrze pamiętam. I wyślę Ci na maila da-, za darmo książkę o atrakcyjności, więc będziesz mógł nad sobą pracować. Po drodze odniesiesz wiele porażek, ale absolutnie przestań się tym przejmować, bo to jest naturalne. Tego Ci życzę. Zostaw łapkę w górę, komentarz dla zasięgów i podziel się tym wideo z
osobą. Dziękuję Ci bardzo serdecznie i tradycyjnie widzimy się już jutro. Trzymaj się, cześć.